Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Misja ewangelizacyjna prezbiterów. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego, wygłoszona dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Powołaniem nas wszystkich w Kościele jest głoszenie dobrej nowiny Jezusa Chrystusa, przekazywanie jej w sposób coraz pełniejszy wierzącym i zapoznawanie z nią niewierzących. Żaden chrześcijanin nie może czuć się zwolniony z tego obowiązku wypływającego z sakramentów chrztu i bierzmowania i podejmowanego pod działaniem Ducha Świętego. Zaznaczmy więc od razu, że ewangelizacja nie jest zadaniem zarezerwowanym dla jednej tylko kategorii członków Kościoła. Trzeba jednak przyznać, że biskupi są jej głównymi podmiotami oraz przewodnikami całej wspólnoty chrześcijańskiej, jak to w swoim czasie stwierdziliśmy. W tym dziele wspomagają ich prezbiterzy oraz w pewnej mierze diakoni, zgodnie z normami i praktyką Kościoła, zarówno dawniej, jak i w obecnym okresie nowej ewangelizacji. O prezbiterach można powiedzieć, że ich pierwszą funkcją jest głoszenie Słowa Bożego, ponieważ podstawą osobistego i wspólnotowego życia chrześcijańskiego jest wiara, którą pobudza Słowo Boże i która karmi się tym Słowem. Sobór Watykański drugi uwypukla tę misję ewangelizacyjną, wiążąc ją z kształtowaniem ludu Bożego oraz z prawem wszystkich do otrzymania od kapłanów orędzia ewangelicznego. Konieczność tego przepowiadania podkreśla święty Paweł, który polecenia Chrystusowe łączy ze swoim doświadczeniem apostolskim. Podejmując w wielu regionach i środowiskach swoją działalność ewangelizacyjną, uświadomił sobie, że ludzie nie wierzyli, bo nikt im jeszcze nie ogłosił dobrej nowiny. Przekonał się, że chociaż droga zbawienia została otwarta przed wszystkimi, to jednak nie wszyscy mogli z tej możliwości skorzystać. Dlatego również w ten sposób wyjaśniał konieczność przepowiadania nakazanego przez Chrystusa. Jakże więc mieli wzywać tego, którego nie uwierzyli? Jakże mieli uwierzyć w tego, którego nie słyszeli? Jakże mieli usłyszeć, gdy im nikt nie głosił? Jakże mogliby im głosić, jeśli by nie zostali posłani?
Tym, którzy uwierzyli, apostoł starał się obficie przekazać Słowo Boże. Mówi o tym Tesaloniczanom. Wiecie, tak każdego z was zachęcaliśmy i zaklinaliśmy, jak ojciec swe dzieci, abyście postępowali w sposób godny Boga, który was wzywa. Swemu uczniowi Tymoteuszowi apostoł polecał tę posługę z naciskiem. Zaklinam cię, pisze, wobec Boga i Chrystusa. Głoś naukę, nastawaj w porę, nie w porę, w razie potrzeby wykaż błąd. Poucz, podnieś na duchu z całą cierpliwością, ilekroć nauczasz. W kwestii prezbiterów natomiast zaleca. Prezbiterzy, którzy dobrze przewodniczą, niech będą uważani za godnych podwójnej czci, najbardziej ci, którzy trudzą się głoszeniem słowa i nauczaniem. Przepowiadanie prezbiterów nie jest zwykłym wypowiadaniem się, odpowiadającym osobistej potrzebie wyrażania i przekazywania własnych myśli. Nie może też polegać jedynie na przedstawianiu osobistego doświadczenia. Ten element psychologiczny, który może odegrać pewną rolę z punktu widzenia dydaktyczno-pastoralnego, nie może stanowić ani racji, ani zasadniczej osnowy przepowiadania. Jak mówili ojcowie synodu biskupów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, doświadczenia życia zarówno zwykłych ludzi, jak i prezbiterów, które trzeba zawsze uwzględniać i oceniać w świetle Ewangelii, nie mogą być jedyną ani główną normą przepowiadania. Misja przepowiadania powierzona jest przez Kościół prezbiterom jako udział w pośrednictwie Chrystusa. Trzeba spełniać ją w mocy i zgodnie z wymogami Jego polecenia. Prezbiterzy, będąc uczestnikami w swoim stopniu posługi urzędu jedynego pośrednika Chrystusa, głoszą wszystkim boskie słowo. Sformułowanie to pobudza do refleksji. Mówi się o boskim słowie. Nie jest więc ono naszym słowem. Nie możemy nim manipulować, zmieniać go, dostosowywać do własnych upodobań, lecz powinniśmy je głosić w całej pełni. A ponieważ boskie słowo zostało powierzone apostołom oraz Kościołowi, każdy prezbiter uczestniczy w szczególnej odpowiedzialności za przepowiadanie całego Słowa Bożego i jego interpretację zgodną z wiarą Kościoła, jak stwierdzili ojcowie synodalni w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Głoszenie słowa dokonuje się w ścisłej łączności z sakramentami, poprzez które Chrystus przekazuje i rozwija życie łaski. W związku z tym zauważmy, że w znacznej mierze przepowiadanie jest realizowane, zwłaszcza dziś, podczas sprawowania sakramentów, a szczególnie w czasie mszy świętej.
Dodajmy też, że w sprawowaniu sakramentów zawiera się już przepowiadanie, a to zarówno ze względu na teologiczne i katechetyczne bogactwo formuł i czytań liturgicznych, przekazywanych dzisiaj żywym językiem zrozumiałym dla ludzi, jak też ze względu na pedagogiczną formę obrzędu. Nie ulega jednak wątpliwości, że przepowiadanie powinno poprzedzać sprawowanie sakramentów, towarzyszyć mu i je wieńczyć, począwszy od przygotowania koniecznego do ich przyjęcia, aż po troskę o ich owocowanie w wierze i życiu. Sobór podkreślił, że celem przepowiadania Słowa Bożego jest wzbudzanie i ożywianie wiary oraz przyczynianie się do wzrostu Kościoła. Przez zbawcze bowiem Słowo, mówi Sobór, rodzi się wiara w sercach niewierzących, a w sercach wierzących rozwija. Dzięki niej powstaje i wzrasta wspólnota wiernych. O tej zasadzie trzeba pamiętać zawsze. Szerzenie, umacnianie i wzrost wiary powinien być podstawowym celem każdego głosiciela Ewangelii, a więc prezbitera, który w sposób szczególny i tak bardzo często wzywany jest do spełniania posługi słowa. Przepowiadanie nie osiągnęłoby swego istotnego celu zamierzonego przez Zbawiciela, gdyby jego osnowę stanowiły osobiste motywy psychologiczne lub gdyby się ograniczało do ukazywania problemów bez ich rozwiązywania lub do wzbudzania wątpliwości, bez wskazania ewangelicznego źródła światła, które może oświecić drogę poszczególnych ludzi i społeczeństw. Co więcej, stałoby się źródłem dezorientacji opinii publicznej i wyrządziłoby szkodę wiernym, ponieważ ich prawo do poznania prawdziwej treści objawienia zostałoby zignorowane. Sobór ukazał również rozległość i wielorakość form autentycznego przepowiadania Ewangelii, realizowanego zgodnie z nauczaniem i zleceniem przekazanym przez Kościół tym, którzy głoszą Słowo. Prezbiterzy są więc dłużnikami wszystkich, aby się dzielić z nimi prawdą Ewangelii, którą się cieszą w Panu. Czy zatem, żyjąc wzorowo między ludźmi, przywodzą ich do oddawania chwały Bogu, czy też otwarcie nauczając głoszą niewierzącym tajemnicę Chrystusa, czy też przekazują katechezę chrześcijańską lub wyjaśniają naukę Kościoła, czy starają się badać problemy swojej epoki w świetle Chrystusowym, zawsze mają uczyć nie swojej mądrości, lecz Słowa Bożego, usilnie zachęcając wszystkich do nawrócenia i świętości. Kościół wskazuje zatem następujące sposoby przepowiadania Słowa Bożego. Świadectwo życia, które pomaga odkryć potęgę miłości Bożej i uwiarygodnia słowa tego, który je głosi. Bezpośrednie głoszenie tajemnicy Chrystusa niewierzącym.
Katecheza oraz uporządkowany i pełny wykład nauki Kościoła. Zastosowanie objawionej prawdy do oceny i rozwiązywania konkretnych problemów. W tych warunkach przepowiadanie ukazuje swoje piękno i pociąga ludzi pragnących również i dziś widzieć chwałę Boga. Tej potrzebie autentyczności i pełnego przepowiadania nie sprzeciwia się zasada przystosowania sposobu głoszenia słowa, szczególnie podkreślona przez Sobór. Jest rzeczą jasną, że prezbiter powinien przede wszystkim odpowiedzialnie i z poczuciem realizmu postawić sobie pytanie, czy słuchacze rozumieją to, co głosi i czy ma to wpływ na ich sposób myślenia i życia. Powinien również uwzględniać w swoim własnym przepowiadaniu różne potrzeby słuchaczy i okoliczności, z powodu których się gromadzą i proszą go o zabranie głosu. Oczywiście powinien także być świadom swoich uzdolnień i posługiwać się nimi w odpowiedni sposób nie po to, by afirmować samego siebie, co by go zresztą dyskwalifikowało w oczach słuchaczy, lecz by przybliżyć Słowo Boże umysłom i sercom ludzkim. Bardziej niż naturalnymi talentami, przepowiadający Słowo Boże powinien posługiwać się tymi nadprzyrodzonymi charyzmatami, które historia Kościoła i sztuki mówienia ukazuje w tylu świętych głosicielach Słowa. Powinien również prosić Ducha Świętego, by natchnął go przy wyborze najbardziej odpowiedniego i skutecznego sposobu przemawiania, zachowania się i prowadzenia dialogu ze słuchaczami. Wszystkie te uwagi odnoszą się również do tych, którzy pełnią posługę słowa poprzez pisma, publikacje w prasie, transmisje radiowe i telewizyjne. Również ten, kto posługuje się tymi środkami przekazu, kaznodzieja, konferencjonista, pisarz, dziennikarz radiowy lub telewizyjny, a zwłaszcza prezbiter, powinien uciekać się do pomocy Ducha Świętego, światłości ożywiającej umysły i serca. Zgodnie ze wskazaniami Soboru, przepowiadanie słowa powinno docierać do wszystkich środowisk i warstw społecznych, uwzględniając również niewierzących. Zarówno prawdziwych ateistów, jak co zdarza się częściej agnostyków, bądź ludzi obojętnych lub roztargnionych, dla przyciągnięcia których trzeba opracować odpowiednie metody. Na razie wystarczy, że zasygnalizowaliśmy jeszcze raz ten poważny problem, któremu trzeba stawić czoło z zapałem, inteligencją i spokojem. Prezbiterowi mogą tu przyjść z pomocą głębokie refleksje Synodu Biskupów z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Pełniący posługę słowa poprzez ewangelizację przygotowuje drogi Panu z wielką cierpliwością i wiarą, przystosowując się do różnych warunków życia poszczególnych ludzi i narodów.
Konieczne zawsze odwoływanie się do łaski Bożej i Ducha Świętego, jej boskiego dawcy, okaże się jeszcze bardziej potrzebne w tych wszystkich przypadkach, w których ateizm, przynajmniej praktyczny, agnostycyzm, ignorancja i obojętność religijna, a czasem otwarta wrogość i zaciekłość uświadomią prezbiterowi, że wszystkie ludzkie środki nie wystarczają do otwarcia dusz na przyjęcie Boga. Doświadczy wtedy w najwyższym stopniu tajemnicy pustych rąk, jak to powiedziano, ale właśnie z tego powodu przypomnij sobie, że święty Paweł, niemal ukrzyżowany na skutek podobnych doświadczeń, odnajdywał zawsze odwagę w mocy Bożej i mądrości Bożej, obecnej w Chrystusie, i przypominał Koryntianom: I stanąłem przed wami w słabości i w bojaźni i z wielkim drżeniem. A mowa moja i moje głoszenie nauki nie miały nic z uwodzących przekonywaniem słów mądrości ludzkiej, lecz były ukazywaniem ducha i mocy, aby wiara wasza opierała się nie na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Być może te właśnie słowa powinny umacniać głoszącego Słowo Boże dzisiaj.